Wyjątkowe występy na żywo. W czwartek w ramach festiwalu muzycznego Pod Kluczem mysłowiczanie mogli usłyszeć interpretacje kultowych piosenek z lat sześćdziesiątych w wykonaniu dzieci i młodzieży z Zespołu Szkół Specjalnych imienia Janusza Korczaka.
Występy są bardzo dla mnie ważne, bo ja lubię też występować, śpiewać, właśnie pokazać ludziom, jak to kto lepiej tak śpiewa, najlepiej wykonawca.
Tegoroczna edycja odbyła się pod hasłem Do grającej szafy grosik wrzuć – muzyka lat sześćdziesiątych. Było wesoło i nostalgicznie zarazem.
Dzięki tym występom, dzięki tym występom artystycznym tutaj na scenie, w tak profesjonalnym miejscu, ta samoocena, ta wartość siebie po prostu u każdego uczestnika wzrasta. Dla nich to jest święto po prostu.
Choć festiwal ma po części formułę konkursu, to dziś nie można było mówić o przegranych. Każdy z uczestników otrzymał taką samą nagrodę. Rozdano natomiast trzy wyróżnienia.
Nauczyciele, opiekunowie mają niespożyte energię i coraz to nowe pomysły. Zaskakują nas świetnie dobranym repertuarem i potrafią go tak dopasować do trudnego materiału, z którym się zmagają, że to naprawdę robi wrażenie.
Nie tylko na nauczycielach, rodzicach i jurorach. Festiwal muzyczny Pod Kluczem został objęty honorowym patronatem prezydenta Mysłowic Dariusza Wójtowicza.
Jest to bardzo wzruszające wydarzenie. Dzieciaki, które rzeczywiście z ogromnymi problemami borykają się, jeżeli chodzi o życie, o codzienność, potrafią tak wspaniale przygotować się na scenie, tańczą, śpiewają, grają. Warto odwiedzać takie festiwale i dostrzegać ciężką pracę rodziców, wychowawców, terapeutów.
I wysiłek, jaki w to wszystko wkładają dzieci i młodzież z Zespołu Szkół Specjalnych imienia Janusza Korczaka w Mysłowicach. Festiwal odbył się po raz czternasty.